Ekipa, y, dzień drugi. Ej, Patec, Patec, co robisz?
Ja sobie tutaj normalnie żongluję tymi płynami do... do mycia.
Marta, co robisz? Co robisz, Marta? Jesz? A co jesz? Okej.
Siemanko.
Da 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 da. When I popped off, then you go gave me da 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 da. When I popped off, then you go gave da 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 da. When I popped off, then you go gave me just a little bit.
Panie pilocie, dziura w samolocie!
Ale się jaram, bo siedziałem nad tym filmem chyba ze trzy godziny, po tym jak już go montażyści e, zrobili. Dodawałem swoje efekty, swoje przejścia, które mi gdzieś tam wpadły do głowy i e, je wymyśliłem, więc są kozackie, ten film będzie fajny. E, no i tak też teraz to będzie wyglądało. Content się troszkę zmienił, jak widzicie. E, teraz bardziej u mnie na kanale chcę przedstawiać to, jak sobie ja żyję i żyją moi przyjaciele ze mną wspólnie. No i e, robić z tego taką śmietankę. Dlatego też te filmy są krótsze, bo po prostu wybieramy jakieś najfajniejsze, w sensie ja wybieram najfajniejsze, najśmieszniejsze akcje z tego wszystkiego i w ten sposób to będzie wyglądało. No i ten, na tym filmie właśnie jakieś fajne przejścia porobiłem, dźwiękowe, też efekty róż, również inne i się w ogóle cieszę. Yy, no. To tyle, pozdro. Myślę, że na jakimś filmie chwilę pogadam o tym, co się zmieniło i dlaczego się zmieniło, jeśli chodzi o, o, o te filmy u mnie na kanale, jak to będzie wyglądało, bo mam wrażenie, że tak trochę zostawiłem Was bez żadnych informacji, to też tak specjalnie, żeby taki trochę rąbek tajemnicy był a propos tego, co się y, dzieje i tak dalej. No, ale myślę, że coś tam wykminię, żeby Wam jakoś rozjaśnić sytuację. Y, no, dobra, idę spać.